Witam, witam bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka i zapraszam Was na czytanie Lustro dla relacji trudnych oraz dla relacji bez kontaktu. A dzisiaj będę patrzyła na kartach Lenormand, to jest Selema Lenormand. Kochani, chciałabym podziękować wszystkim, kto jest ze mną, kto wspiera mój kanał, kto pisze komentarze, kto subskrybuje, to wszystko niesamowicie pomaga. Dziękuję i jeszcze raz dziękuję wszystkim. A my zaczniemy najpierw od sygnifikacji. Zobaczymy, w jakich energiach jest wasza osoba, w jakich wy jesteście energiach i jeżeli to z wami się zgadza, znaczy oglądajcie ten rozkład, jest duże prawdopodobieństwo, że czytanie będzie dla was. Jeżeli widzicie, że to nie wasze energie, znaczy może tak być, że dzisiejsze czytanie po prostu nie będzie dla was. Zobaczcie inne w takim razie. Dla wszystkich, kto mnie będzie oglądać. Energię na dzień dzisiejszy. Ja będę szukała kartę kobiety i kartę mężczyzny. I dwie karty, które będą dookoła, pokażą energię na dzień dzisiejszy. Mhm. Energia kobiety. Karta bukiet mówi o pięknie, o tworzeniu piękna, być może jakieś tutaj prace ze sobą, ze swoim wyglądem, ze swoim, ze swoją przestrzenią. Tworzenie pięknej przestrzeni, odmładzanie, upiększanie wszystkiego siebie, swojego otoczenia. Też ta karta może mówić o prezentach, także szykujecie prezenty albo dostajecie prezenty. Mm-hmm. Albo też może dla niektórych ta karta oznaczać, że są inne kobiety blisko Was, także pracujecie na przykład z kobietami, albo jesteście na przykład w otoczeniu koleżanek, albo innych jakby. Karta często oznacza kobiety. Mhm. Po drugiej stronie karta lis mówi o tym, że być może niektóre z Was mają poczucie, że zostali, zostałyście oszukane, że mogło być jakieś oszustwo tutaj. Być może nawet takie poczucie, wiecie, że mm, mm, wykorzystanie. Zobaczcie, jaki tutaj lis. On tutaj ma swój cel.
Więc tak jak powiedziałam, może być poczucie, że zostałyście wykorzystani albo zostali, zostałyście okłamani. Też ta karta może mówić o jakiejś manipulacji, że mogliście się poczuć zmanipulowani. Um, tak, to, ta, ta karta może to oznaczać. Też ta karta może mówić, że jest jakaś osoba nieszczera w waszej przestrzeni, która no, próbuje was, powiedzmy, uwieść, nie wiem, zmanipulować, prześladuje swój jakiś cel. Ta karta może też od, oznaczać odwrotnie. Niektóre z Was być może nabieracie się pewności siebie, być może ją macie, niekoniecznie, że się nabieracie. Jeżeli nie macie, to być może pracujecie nad tym przy karcie bukiet. I karta lis to Wasza energia. Teraz, jeżeli tutaj jest jakaś gra, tak, albo coś tutaj jakby jest, było nie halo według Was ze względu tej Waszej drugiej osoby, to karta lis mówi, że teraz będzie tutaj na Waszych zasadach. Teraz Wy się nie zgadzacie na jakieś rzeczy, które Wam nie odpowiadają i lis mówi o tym, że skrzywdzić Wy siebie nie pozwolicie, Was się nie da oszukać, Wy i tak mądrzejsi, i tak <laughs> powiedzmy, no, lisa nie da się oszukać, prawda? <laughs> Po prostu to jest niemożliwe. I dbacie o swoją przestrzeń, znacie swoją wartość, wiecie, co Wam należy. O tak. Fajne energie, bardzo fajne. Cieszę się, kiedy tak wychodzi. Szukamy mężczyzny. Szukamy kartę mężczyzny. Jest. A on zmartwiony, on zmartwiony się martwi, być może tutaj o sprawy finansowe albo sądowe, urzędowe. Kochani, u niektórych zdrowotne przy tej karcie, nawet mogą być tutaj zdrowotne jakieś problemy. Przy karcie Księżyc mogą nawet być tutaj, kochani, nałogi. To też jeszcze raz zaznaczam, nie dla wszystkich, dla niedużej ilości osób z tymi nałogami, ale często to w kartach wychodzi, dlatego jakby o tym mówię. Też ta karta, karta Księżyca mówi o tym, że człowiek nie widzi jakiejś prawdy, może żyć w jakimś swoim takim świecie, może w swój taki specyficzny sposób odbierać rzeczywistość. Ósemka często mówi o komunikacji i mianowicie z tą osobą trudno byłoby się dogadać. Jakby on może mieć teraz albo z wami problemy w komunikacji, albo generalnie problemy w komunikacji i to może się wiązać z sądem, z instytucją, z pracą, z jakąś.
I też ta osoba może trzymać tutaj coś w ukryciu, a może nie chcieć o czymś mówić i może mieć przy karcie Księżyc poważne wewnętrzne problemy. I gdzieś tutaj bardzo ważnym dla tej osoby jest teraz praca albo rozwiązanie jakichś takich problemów, gdzie ma miejsce jakaś instytucja typu sąd, typu urząd, albo nawet to może być instytucja, tak jak powiedziałam, to może być ze zdrowiem nawet powiązane u niektórych z Was. Mhm. Taki, taka wstępna diagnoza i zobaczymy, teraz zrobimy sam rozkład. Sprawdzimy myśli, uczucia, zamiary wasze, waszej osoby. Weźmiemy też kartę rady i zobaczymy, co może się wydarzyć pomiędzy wami w najbliższej przyszłości. Po prawej stronie będzie karta mężczyzny, po lewej kobiety, ale możecie tutaj, tak jak czytanie jest ogólne, odwracać, jak wam tutaj odpowiada. Co on myśli o tobie? Co on myśli o tobie? Co on myśli o tobie? Ja widzę, że on ma tutaj same pozytywne myśli. Generalnie karta pies mówi o tym, że on chce służyć tobie, on chce sprawiać tobie dużo przyjemności. To już inna kwestia, że być może on nie umie z powodu swoich jakichś problemów wewnętrznych, ale myśli o tym, jeżeli była kłótnia, o tym, żeby się pogodzić, o tym, żeby polubownie załatwić jakąś sprawę, żeby dać wam wsparcie jakieś. Też karta Słońca mówi o tym, że on może przesadnie, wiecie, Słońce mówi często o przesadach. Może on chce się pokazać w waszych oczach kimś dużo lepszym niż jest naprawdę.
Chce jakby powstać przed wami w najlepszym takim świecie, w najlepszym wyglądzie, w najlepszej kondycji, tak. No generalnie myśli tutaj e, takich, dużo myśli romantycznego charakteru, jak może myśli o jakimś prezencie dla was. Chce, myśli e, o tym, jak was uszczęśliwić. Bardzo pozytywne, fajne myśli. E, po waszej stronie, a u was zmartwienie. Zmartwienie, być może tutaj coś ta osoba zrobiła takiego, że wy w jakimś momencie przestaliście siebie czuć atrakcyjni. To dla niektórych to, co mówię, ponieważ tutaj bukiet, gwiazda i księżyc. Może nie poczuliście w jakimś momencie, że jesteście ważni, jesteście atrakcyjni dla tej osoby. Straci-, straciliście poczucie tego bezpieczeństwa, poczucie tego, no, że jesteście kimś ważnym. I dlatego we wstępnej diagnozie też wyszła karta i teraz jakby do tego wracacie. A też może ta karta mówić o tym, że być może możecie tutaj mieć, podejrzewać, że jest jakaś inna kobieta, albo wiecie na przykład, że jest inna kobieta, bo bukiet często mówi, pokazuje w, w kartach Lenormand kobietę, że jest jakaś kobieta i to może was martwić, albo nie wiecie, a jest no, po prostu takie podejrzenie, być może on patrzy na inne kobiety, może mu się podobają inne kobiety, coś w tym rodzaju. Tak, ale jeśli popatrzeć, co on myśli, on myśli o was, że wy jesteście słońcem, on chce tutaj stworzyć coś pięknego, coś przyjemnego, coś fajnego dla was zrobić. Mhm. Też tutaj, jeżeli patrzeć na waszą stronę, co wy myślicie, albo będziecie myśleć, to tutaj być może jest jeszcze jakaś nadzieja. Karta gwiazda też mówi nadzieja, albo cel, albo plan. Tak? Co on czuje, co ma na sercu? Co on czuje, co ma na sercu? Co u was? Co on czuje? Karta książka i list w takim połączeniu mówi, że ta osoba bardzo a, skryta. Człowiek może nie potrafić mówić o uczuciach, mm, albo i potrafi mówić, a, ale to w jakiś taki sposób, że to może być takie niezbyt, niezbyt jasne.
Karta list też mówi i książka mówi, że um, może swoje uczucia człowiek nie wyrażać, tak jakby listom, widzicie, taki zamknięty, tak, tam może być napisane e, niesamowite jakieś miłosne wyznanie, tak, ale tutaj to wszystko zapieczętowane i książka zamknięta, widzicie, pozamykana, człowiek bardzo poblokowany jest. Człowiek bardzo poblokowany i zamknięty w sobie, mianowicie jeżeli chodzi o uczucia. Ale powiem tak, że jemu na was zależy, zależy mu być kimś wyjątkowo fajnym dla was. Mhm. U was na sercu, u was poczucie samotności, poczucie, że wam czegoś brakuje i czujecie, że czas teraz być może na jakąś stabilizację, na to, żeby być może stworzyć jakąś swoją taką stabilną, piękną przestrzeń. Być może czujecie potrzebę mieć wspólnie na przykład wspólny dom, to też będzie nie dla wszystkich. Generalnie dom mówi o, o tym, że chcecie ta, takiej ulgi, żeby był spokój, żeby było poczucie pewności. Tak? No niekoniecznie to jest wspólne zamieszkanie. Po prostu nawet jeżeli to spotkanie, ale żeby to było jasne, żeby to było jasne, żeby czuliście spokojnie siebie i było no, tak poczucie bezpieczeństwa. Wieża tutaj mówi o samotności, że czegoś jakby samotne serce, tak, jakby tęsknota też może ta karta oznaczać. Zobaczymy, co jest teraz pomiędzy wami, tak? <clears throat> Jakie energie, co jest teraz pomiędzy wami. Widzicie, tutaj u niektórych może być odległość. Karta statek mówi o odległości. Dla niektórych to może być odległość rzeczy, w rzeczywistości, kilometry duże. Dla niektórych możecie nawet razem mieszkać, ale karta statek mówi o tym, że jest oddalanie jakieś od siebie. Być może też tutaj <clears throat> dla niektórych z Was, co jest pomiędzy Wami, być może u niektórych jest e, praca. To statek też często wskazuje pracę. Możecie gdzieś mieć e, podobną pracę albo taką samą pracę, razem pracować, albo mieć jakieś e, nawet biznesowe sprawy e, wspólnie. Statek też mówi, kochani, o chęci spotkania. Więc jeśli odpowiadać na pytanie, co jest pomiędzy wami, to i z jego strony jest chęć spotkać się, jakby i z waszej strony też, ponieważ to jest, co jest pomiędzy wami, co was łączy, łączy teraz.
Wygląda na to, że jest chęć spotkania, tak. Albo też ta karta może o, mówić o tym, że ta relacja dla niektórych z Was jest teraz na poziomie przyjazdów i spotkaniów, tak. Przyjazdów i spotkań. Na, na etapie spotkań, o tak. To już chyba przekręciłam <laughs> wszystkie końcówki, które, które tylko było można. No ale mam nadzieję, że mi rozumiecie. Zobaczymy, co w zamiarach jest, co ta osoba zamierza względem Was. Co zamierza ta osoba. Mhm. Kochani, generalnie w zamiarach karta drzewa mówi o tym, że rozwijać coś, robić ta osoba zamierza, ale tutaj na danym etapie trudno. Mogą być jakieś problemy, obciążenie, niemożliwość działania. Jeszcze raz się powtórzę, u niektórych tam były nawet fizyczne, takie wiecie, nawet zdrowotne problemy. Może fizycznie nawet ta osoba siebie źle czuć. To dla niektórych albo tutaj jakieś rodzinne problemy. Bardzo ciężka energia idzie względem zamiarów. Tak, drzewo mówi o tym, drzewo, bo to jest jakby rozwój, tak, drzewo rośnie. Zamierzam, ale z trudem, z jakimś obciążeniem zamierzam iść w waszą stronę, ale nawet jeżeli nie iść, bo tutaj aktywności takiej ja nie widzę za bardzo, zrywać, odpuścić nie zamierzam, tak? Aktywnie działać też ja tego nie widzę, ponieważ trudna, taka ciężka energia po waszej stronie. No i po waszej stronie nie widzę, że wy za bardzo tutaj gotowe jesteście na jakieś, na jakieś działania. U was idzie, być może u was tak będzie ostra potrzeba, tak żeby porozmawiać, ale też ja nie widzę, że wy jesteście gotowi tutaj wy, wystąpić z inicjatywą. Też możecie gdzieś to ukrywać przy karcie trumna, też możecie tutaj o swoich uczuciach nie mówić, możecie rozmawiać z kimś tam, na przykład z koleżanką, z osobą, która jest gotowa was wesprzeć, ale gdzie z jakąś taką inicjatywą, mm, raczej nie przy karcie trumna. Nie jesteście gotowi występować. Weźmiemy teraz, zapytamy, co może się wydarzyć pomiędzy wami. Weźmiemy tak, od dwóch tygodni do miesiąca czasu.
Od dwóch tygodni do miesiąca czasu. Co może pomiędzy Wami się wydarzyć? No, ja bym powiedziała tak, jeżeli kontaktu tego nie ma, jeżeli całkowicie nie ma kontaktu, tutaj może coś się wyjaśnić, tak? Być może tutaj a, może być jakaś propozycja, mogą być jakieś informacje od tej osoby, że całkowicie tutaj a, będzie wyjaśnione, nie, ponieważ rozwidlenie mówi o tym, że mm, krok do, do przodu, dwa do tyłu, coś w tym rodzaju. Jakby sytuacja może być jeszcze niewyjaśniona, ale mogą być jakieś dobre informacje, powiedzmy, od tej osoby. Jeżeli u Was jest kontakt, ale on jest jakiś trudny, tak, to tutaj ta karta mówi o tym, że tutaj bardzo ważnym będzie podjęcie jakiejś decyzji, ponieważ może być takie, wiecie, możecie być jeszcze w takich energiach do miesiąca czasu, kiedy nie wiecie, albo to, albo to, jakby nie, niepewności energii, tak to wygląda. Też ta karta mówi, że mogą Wam tutaj mieszać inne osoby. To u niektórych, to jak, jako i po Waszej stronie, tak i po stronie tego mężczyzny. Nieraz już mówiłam, ale jeszcze się powtórzę, inne osoby nie zawsze to kobiety albo mężczyźni, to mogą być rodzice, mogą być dzieci, no i tak przyjaciele na przykład. Dla niektórych nawet i tak. No, weźmiemy kartę też wynik i kartę rady. Co nam tutaj karty pokażą? Wynik i rada dla Was. Ta karta mówi o tym, że są tutaj jakieś iluzje. Być może czegoś nie widzicie i po waszej stronie, i po stronie mężczyzny. Nie widzicie jakiejś prawdy, albo tutaj może być, mogą być jakieś urazy. Chmury mówią o tym, że może nawet trzeba teraz sobie odpuścić coś, tak? Jakieś niesprzyjające teraz okoliczności mogą być dla rozwoju tej relacji. Więc jak zawsze banalna rada, jeżeli są iluzje po was, to też ta karta mówi, żeby spojrzeć prawdzie w oczy, kim jest ta osoba, czy warto kontynuować taką relację. Jeżeli tutaj ta osoba jest, powiedzmy, w miarę w porządku, po prostu okoliczności niesprzyjające, no czasem tak jest, to ta karta mówi skupić się na sobie, banalna rada, skupić się na sobie, bo jeżeli wy nie możecie nic zrobić, no to po prostu trzeba poczekać, aż te chmury przejdą i się rozjaśni i stworzą się te warunki, żeby ta relacja mogła dalej się rozwijać. No ale dla niektórych tutaj też jest bardzo poważna rada, zastanowić się, czy rzeczywiście Wam jest ta relacja potrzebna, czy tutaj nie wymyśliliście czegoś, czego nie ma.
Co znaczy, czego nie ma? My często nadajemy jakiejś osobie takie, wiecie, zbędne cechy, których ta osoba nie posiada, za bardzo się rozżalamy nad, nad kimś. I tutaj chodzi o to, żeby spojrzeć prawdzie w oczy. Czy jest Wam to potrzebne? Jeżeli tak, to po prostu czas tutaj rozstawi na swoje miejsce wszystko. Albo nie bać się spojrzeć prawdzie w oczy i zakończyć relację. Bo jeżeli relacja jakaś trudna, niezakończona, niepostawiona ta kropka, to blokuje, może blokować całe wasze życie. Finansowe, zawodowe, romantyczne, ponieważ jeżeli to wisi jeszcze jakby nad wami, mo- może się nie pojawić nowa osoba, albo się pojawi, ona będzie na podobnych energiach jako ta osoba, jeżeli to nie przerobione jeszcze. No. Tutaj to wygląda tak. Hmm? Bardzo dziękuję, kto był ze mną. Piszcie, co u Was. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.